Budowę
Słuchajcie, dzisiaj niedziela, przyjechaliśmy tutaj z Jarkiem, bo bardzo chcę takie Subaru kupić jak moje. No i ono tu właśnie stoi. Ale niestety jest na nim dobry metr śniegu. I nie możemy go nawet zobaczyć. Subaru Legacy 94 rok. No coś tu widać trochę, ale nie wiem, tam wiem, że ma skórę. Czyli to jest jakaś bogata wersja, bo ma turbo na pewno. To jest 200-konny, dwulitrowy benzyniak. Widzę, jakieś soczewkowe ma. Soczewkowe ma te halogeny, to nie wiem jaka to jest. Nie wiem jaka to wersja, ale jakaś na pewno bogata, bo ma skórę jasną w środku. No i co powiesz? No chciałem ci tutaj pokazać furę, no ale widzisz, jak jest w śniegu zasypana jeszcze.
No szkoda, bo ładna pogoda, można by zobaczyć.
Pośmigałbyś, co?
No.
No sprzęgło kupione, leży tam w warsztacie. Trzeba tylko wymienić. No i nic ci nie pokażę, no niestety. A nie ma nic tu innego dla ciebie z placu, żeby ci coś zaoferować. No niestety.
A ten landek?
No niestety, jesteś zawiedziony.
A ten landek?
A ten nie wiem, co to jest. Tam coś jest z silnikiem chyba. No co, chcesz Land Rovera? Czy Subaru?
Kiedyś myślałem. Nie no, w ogóle Subaru, ale...
Ale dlaczego chcesz Subaru?
Bo mi się podoba 4x4.
Aha.
Jeździłem twoim, jeździłem kolegi.
I co, jesteś w szoku? Jak to zapierdziela po śniegu?
No. No.
No jednak Subaru to Subaru. Nie ma co się oszukiwać. Ładnie se pyrka. Po śniegu idzie jak przecinak. No będziesz filmował?
No, bateria rozładowana.
Oj, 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 oj. Byśmy gimbala przetestowali.
No to załóż do swojej.
Nie, bo u mnie włącznik przeszkadza. Nie mogę włączyć, bo tutaj jak założę, to włącznik mi tu przeszkadza.
To odwrotnie załóż.
To wtedy to jakoś nie pasuje. Bo na obiektyw zachodzi.
A to można przesuwać.
Nie, bo tak jakoś jest, że na obiektyw mi zachodzi. No dobra, jedziemy w miasto coś pozwiedzać. No jedziemy, kolega niepocieszony, bo nie zobaczył furacza. Ale jest bardzo
Napalony.
napalony jesteś na zakup. Postaramy się to zrobić, jakby... Kurde, mogłem go odśnieżyć trochę, jak ten...
Jak?
Jak było tak wilgoć trochę, ale nie miałem i kiedy. Bo słońce zachodzi, godzina 13.
Nie, za chmurami jest jeszcze.
No ale już tutaj jakieś hale budują.
Patrz, jaką halę tutaj wybudowali momentalnie. A pierdziele, ale wielka. O, Golf trójka na ulicy. No niestety, niestety. Ogólnie widoki już fajne, bo widno. Nagrywasz?
Jeszcze nie.
Nagrywaj, zobaczymy, jak ta kamera twoja nagrywa. Na gimbalu tym japońskim. Moja stacja, na której zawsze tankuję najtańsze paliwo. Tu w ciągu roku, nie wiem, tutaj chyba ze 3 hale budują. Z tego, co ja tutaj jeżdżę i widzę. O, jakiś duży statek przepłynął. Da się tam podjechać?
Nie wiem. To jest ten port Breivika, nie wiem, czy to się
Telefon mi dzwoni, no. Nie mogę odebrać. Podjedziemy może pod ten port, zobaczymy ten statek, co z bliska. Właśnie przypłynął jakiś... No nie jest za duży, co?
Nie.
Większe tu widziałem, takie ze 3 razy wyższe.
No.
Pokaż, przetestujemy chińskiego gimbala. No. Czekaj, muszę go trochę obrócić. I chińską kamerkę, jak ona się nazywa?
Nie.
A, coś tam.
A cóż to.
Dobra. Czekaj. Jedziemy z ujęciem, czas start. O, coś ona się trochę opóźnia. No, dopiero jest. Muszę tak wolno obracać jak ona.
Bo ją można zablokować. Żeby się o tym, tylko nie wiem, czy...
Czekaj, to chyba to. Dobra, później to porównam na kompie, zobaczymy, co z tego wyszło. O, i tutaj właśnie przypływa statek. Tam ludzie wysiadają. Później tutaj właśnie autobus zawozi ich do miasta. Ktoś tam przyjechał chyba, widzę, prywatnym samochodem.
Więc jak chcecie na wycieczkę do Tromso, to tutaj o. Wsiadajcie w jakiś statek, przypłyńcie. Napiszcie mi komentarz pod filmem, że chcecie się spotkać, więc ja tutaj mogę się z kimś tam spotkać, jak ktoś będzie chciał. Mogę go nawet gdzieś tu obwieźć po kawałku Tromso, jak zatankuję do pełna. A tu jest jeszcze jakiś inny port?
Tam, tutaj nie. Tu przepływają te wielkie jakieś.
Helikopterek leci. Ty będzie chyba siadał.
Do szpitala.
A, do szpitala, no faktycznie. Tam jest szpital.
Przelądował w szpitalu.
No dobra, jedziemy. Krótki vlog. Jak się podobał, lajkujcie, komentujcie. I do następnego.